Tak, trochę spóźniony. Puszczam linka teraz na Facebooka, więc teraz wszyscy powinni już wiedzieć. Dobra, niech się zbierze więcej osób, to pójdę po moją wężycę. Tak, także witam te dwie osoby, które na razie, no nie, to w sumie jedna, bo ja jestem jedna. Więc sam się podglądam. Jezu. To nigdy nie chcę oddać tak jak ja chcę. Dobra. Więc idę po wężycę.
Jeszcze chwila. Muszę pakować worki na śmieci. Przez ten czas ten zabójca będzie mnie dusił, niczym w horrorach. Chyba nie za duże te worki kupiłem. Powinno być dobrze. <clears throat> Tak, więc witam wszystkich tych, którzy już weszli. Testujemy i powinno być chyba dobrze. Sprawdzę, co wy mi tam piszecie. Czy coś... Nie, na razie widzę, nic nie piszecie. Więc nie wiem, czy już mam mówić cokolwiek, czy jeszcze nie. Niby na słuchawkach powinno już coś być. Dobra, powinno być słychać. Więc tak. Witam jeszcze raz wszystkich, którzy weszli teraz na tego live'a. Muszę sobie wyłączyć te głośniki, bo mnie irytują. <clears throat> Więc troszkę się spóźniłem, miał być ten live między 19 a 20. Niestety trochę mi się zakupy przedłużyły i musiałem, prawda, włączyć dopiero teraz. Więc obiecywałem moją samiczkę pytona królewskiego, więc troszkę się tutaj z nią pobawię, że tak powiem. Nie wyciągałem jej od momentu przeprowadzki. Przeprowadzkę zniosła całkiem dobrze. Jak widać, nie jest w ogóle agresywna. Nie powinno się także nic stać. W zasadzie powinienem ją zimować, czyli trzymać w jakimś pojemniku dosyć skromnie urządzonym gdzieś tam w piwnicy w niższej temperaturze, ponieważ jak się chce węże rozmnażać, to powinno się jej przezimować. Jednak z tego powodu, że i tak wiedziałem, że będę miał tu przeprowadzkę, nie zimowałem jej. I tak samo tutaj niestety nie mam jak, więc w pokoju ze mną siedzi i po prostu w zimie jej nie karmię. Zresztą pewnie nie każdy wie, nie każdy ma węża, nie każdy się tym interesował, że węży w zimie się nie karmi.
No tak naprawdę nie wiem, czy wszystkich gatunków, ale przynajmniej te, które się hoduje w Polsce. Najbardziej popularny to jest właśnie ten gatunek, czyli pyton królewski, a drugi boa constrictor, czyli po prostu boa dusiciel. Są dwa najczęściej spotykane gatunki w Polsce, jeżeli chodzi o amatorskie hodowle, czy takie amatorskie trzymanie. Wybrałem pytona królewskiego, dlatego tak jak tu mówiłem wcześniej, nie rośnie za duży, jest bardzo spokojnym, dostojnym wężem. Tu się trafiła jak sam raz samiczka. Akurat w przypadku węży nie ma dużej różnicy, czy to samiec, czy samica, jeżeli chodzi o długość życia. Obie płci żyją dosyć długo. To takie dosyć solidnie wygląda, jak zresztą się można przyjrzeć, zwinął. Tak, się nie ogoliłem. Dobra, zobaczę, czy mi jakieś pytania tam piszecie. O, coś się pojawia. Pokażę coś ciekawego, no myślę, że coś pokazuję. <clears throat> Ja Ci napiszę, że dobrze Cię słychać, obraz w miarę, strasznie każde najmniejsze stuknięcie słychać. Nie wiem, tak mikrofon widocznie zbiera. Rafał Wawrzyniak mnie kocha, dziękuję, ja Ciebie też kocham. Fajnie, nie? Słabo mnie słychać, pokaż ptasznika, szukasz może do kupna jakichś konkretnych pajęczaków? Nie, na razie nie, bo mam straszny burdel po tej przeprowadzce, raczej bym się chciał czegoś pozbyć, a nie szukać. Gdzie kupiłeś, ile dałeś, bo planuję kupić Regiusa. Wiesz co, ja go kupowałem 4 lata, czy 5 nawet lat temu w zoologicznym, gdzieś tam u mnie na prowincji, jak jeszcze nie mieszkałem w Warszawie, specjalnie dla mnie go sprowadzali. No chyba nawet z Warszawy, z Ary? Chyba z Ary, więc tak naprawdę i tak to wszystko się obija o duże sklepy zoologiczne. Fajny wąż, okej, dobra, tutaj wezmę sobie podgląd, mam wszystko na bieżąco, widzę. Nie wiem, czy to jest gdzieś czas, ile to ten live trwa, chyba nawet nie ma nigdzie licznika, a to ciekawe. Coś mi tam ktoś pisał na fejsie, jakieś pytania zadawał, ale z racji tego, że tak jak mówiłem, byłem wcześniej na zakupach, nie zdążyłem na to podpisywać, chciałem jak najszybciej tego live'a odpalić, żeby nikt nie poczuł się oszukany, że pisałem, że będzie, a go nie było. Czy coś sprzedaję, bo chciałbym jakąś samiczkę, abym mógł ją dopuścić. Takich dużych samic na sprzedaż to ja nie mam. Mam coś tam w swojej hodowli, ale to sam je będę dopuszczał. No spokojnie. Ktoś się już mi tutaj niecierpliwi. Generalnie, jeżeli ktoś się szykuje do zakupu Regiusa, to niestety no, ma swoje wady. Jest bardzo wężem płochliwym i wielu mówi tak, o tak zwanym kompleksie, syndromie, przepraszam, syndromie Regiusa, czyli potrafią się zacząć w jedzeniu, jak za bardzo je stresujemy, wyciągamy, chcemy się tam z nimi bawić. Ja przyznam, że swoją samicę wyciągam raz na 2 tygodnie, no coś takiego, nie za często przyznam szczerze, ale to jest dla jej dobra, żeby jej nie stresować. Poza tym teraz jak mamy ten okres zimowy, to lepiej jej w ogóle nie ruszać, tylko żeby tam wodę miała, bo na pewno sobie tą wodę pije. No zobacz tutaj, jak tam ładna jesteś, nie? No pokaż język do kamery, tutaj pokaż język. Nawet nie wiem, czy to ostrość złapie, ta kamera internetowa chyba na mnie złapała. Ja z nią normalnie chodzę po domu, owija mi się wokół szyi, nie dusi mnie, tylko tyle, żeby się złapać. Traktuje mnie jak gałąź. Dobra, są tam jeszcze jakieś pytania? Czy chcę kupić zbożówkę? Nie, zobacz, ile to w terrarium mi tam miejsca zawala na półce, wolałbym tego nie robić. Też mam Regiusa, wyliniał jakoś 2 miesiące temu i od tej pory zjadł jedną myszkę, do dzisiaj nic nie chce jeść. Czy to normalne? Nie zimowałem go. <laughs> Tak, Błażeju, to bardzo normalne, nieważne czy zimujesz węża czy nie, on i tak ma tutaj zakodowany jakiś kalendarz Majów w tej małej główce i nie idzie po prostu w zimie. Najdłuższa głodówka, tak to jest zupełnie normalne, głodówka tak szumnie nazywana, trwała chyba 8 albo 9 miesięcy u tej samicy. Dopiero przestała mi głodować. <clears throat> Mam takiego znajomego hodowcę, który ma samca pytona królewskiego. No i mu podrzuciłem, że tak powiem, wypożyczyłem i się odetkała, zaczęła jeść. To odmiana klasyk, tak, jak najbardziej. Szaleństwo, super, mocny masz komp. Tak, mam dosyć mocnego kompa, bo niedawno kupowałem gameplaye, robię jakieś tam inne głupoty na drugim kanale. Można popatrzeć, jak się komuś chce. Co tam jest? Mam pytanie. Mój wagans jest już 5 dni po wylince i nie chce jeść, co mnie dziwi. Mam małe mączniki, może zmienić na pinki. Więc nie napisałeś, o jakiej wielkości jest ten ptasznik, ale generalnie jak to jest 5 dni po wylince, to się w ogóle nie ma czym przejmować. Martwić się może, powiedzmy 2 albo 3 tygodnie nie będzie jeść. Daj mu po prostu trochę spokoju, myślę, że niedługo się odetka. 5 dni to naprawdę nie jest żadna tragedia, więc tutaj Cię uspokoję, że zupełnie nie masz się czym przejmować. Po prostu wymaga troszkę więcej czasu po wylince, żeby wyschnąć, czy jak to określisz. Czy pokażę jakiegoś pająka? No nie wiem, no na razie macie dużo pytań odnośnie Regiusa, więc może też zacznę, znaczy będę dalej odpowiadał na pytania związane z Regiusem. Ile lat ma ten wąż? Około 6, niecałe 6 lat. Nawet przyznam, dokładnie nie wiem, Musiałbym gdzieś tam w papierach poszukać. Ja mam tą samiczkę około 5 lat, jak mówiłem wcześniej. Czy będę kupował więcej ptaszników? No na razie nie planuję, raczej chciałbym po prostu rozmnożyć te samice, które mam, dopuszczać i tak dalej. Czy mam motocykl? Tak, mam, jeszcze mam. Dawaj ptasznika jakiegoś. Możesz napisać, pytanie mam polane. Jak, dobra, to <clears throat> jak ktoś będzie miał jakieś pytania jeszcze po live'ie, to wolałbym, żeby zadawał je no, w formie komentarzy, tak jak teraz, albo na Facebooku. Na Facebooku mi jest najwygodniej odpisywać, na YouTubie. No, co ty tutaj kombinujesz? No i to rozumiem, że jakieś gadu-gadu podałeś. Nie używam gadu-gadu, już mówiłem o tym nieraz. Nie dlatego, że jakoś tam mam awersję, po prostu nie lubię gadu-gadu, w ogóle nie lubię komunikatorów. Ostatnio się przekonuję tylko do Facebooka, bo jest tam całkiem przydatny. Dobra, wybaczcie, ja się trochę napiję. Już mi w gardle zaschło. <clears throat> Co tam jest? Witaj w ogóle. O, siema, mój imienniku, czym nagrywam? Kamerką internetową Logitech. Coś tam, coś tam, bla, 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 niby HD, a nadaje 480p. Bardzo dużo. Witaj, witaj, wszystkich witam. Kupiłem ptasznik olbrzymi, pisało L3, L4. Zdaje mi się, że jest mniejszy, ale coś nie chce jeść dziukuna? Co jest dziukun? Jak mu to podać? Wkładam go... Ej, przeskakuję. Kiedy jakieś planszówki na drugim kanale? Będą, bo nagrałem teraz Cash and Gunsy, więc na pewno do weekendu maksymalnie je zmontuję. Jedziesz 16 marca na giełdę terrorystyczną. Nawet nie wiem, gdzie jest. Ja mówiłem o tym nieraz, że na giełdę raczej nie jeżdżę, chyba że są w Warszawie. Ja bardzo dużo pracuję. Planujesz w przyszłości hodować jakieś inne gatunki wężów lub czy planujesz rozmnożyć ten, który już masz? W sumie to zacząłem jakiś cykl na pytania i odpowiedzi, a teraz na live odpowiadam na te pytania, no ale też nagrałem odcinek, znaczy odpowiedzi do pytań i odpowiedzi. Pojawi się drugi odcinek, mam nadzieję, że na dniach. Dobra, zobaczę, czy coś mi tutaj na fejsie nie zjechaliście. Pewnie tak, znając was, łobuzy jedne. No, ktoś coś skomentował. Działa, fajny wąż, dobra, super, czyli na fejsie doszło. Przeczytam tu jakieś, jeszcze się cofnę do komentarzy.
Czy pokażę pająka? Nie wiem, dobra. Napiszcie teraz, czy mam już schować moją samiczkę. Ona jeszcze nie jest nerwowa, ja ją zazwyczaj chowam, jak już tak bardzo szybko się porusza i widać, że chce już ode mnie uciec. Na razie jeszcze nie chce uciec. No widzę, że na razie więcej pytań nie ma. No albo jest. Na Face'a Priv czy na Syriona. A ten cwaniak to ma mnie, no, znajomych na Facebooku. Jak chcesz, jak ci wygodniej, przecież ci odpisuję, ty mały spamerze. Jaki twój ulubiony ptasznik? A, to na to będzie odpowiedź w pytaniach i odpowiedziach. Uwielbiam twoją neftydę, no nie? Ja też ją strasznie lubię. Miałeś jakieś odwiedziny policji? Pykacz 18. Co to masz za kanał tam u siebie? Zobaczę aż. 33 subskrypcje. Sztandar Wolności, Józef Piłsudski, Edward Rydz-Śmigły. Jakieś historie widzę z ciebie. Ale rozpakowujesz jakieś paczki z pająkami, to potem jeszcze zajrzę. Wyjmij pająka ptasznik olbrzymi, pokaż, jak to wygląda, jakiś duży. Miałem samiczkę Lasodora parahybana, ale już nie mam, bo została nagrodą w konkursie, więc poleciała do jakiegoś szczęśliwego laureata. O, tutaj Topsu pisze, żebym już chował moją neftydę. Czy mógłbyś pokazać jakiegoś pająka? Eju, może bym jakiegoś i faktycznie nakarmił. Dobra, to się umawiamy tak. Chowam neftydę, nakarmię jednego pająka i kończymy tego live'a, bo mi, szczerze mówiąc, no głodny jestem, a sobie zrobiłem fajne zakupy, jakieś hamburgery będę robił. To są tylko testy. A tak w ogóle, nie wiem, napiszcie, jak jest z obrazem i z dźwiękiem, tak po całości, jak z tym pomysłem od 0 do 10. Napiszcie teraz w komentarzach. Pokaż tę tubę z rogaczem? Nie wiem, co to jest tuba z rogaczem. No ale dobra, zaraz wracam.
Tak, dobra. Mam jakiegoś pająka. Stawię kamerę. No, ustaw się. Teraz kamerę ustawić. Tak, to jest Pteronicillus lugardi, moja samiczka, już chyba w jakimś niedawnym filmie występowała. Ale ją nakarmimy drewnojadem. Tak, jestem ostatnio monotematyczny z tymi drewnojadami, ale chciałbym je zużyć, zanim mi się przepoczwarzą, a hodować ich nie zamierzam, więc dobra, niech się po prostu zużyją i tyle. No, dawaj. No i o, hop, hop, hop. I nie ma. No sobie coś tutaj wody naleję. Czy tak się spasłaś? Ty mała świnko pigi. Dobra, doleję jej coś tutaj wody. Nie wiem, to jeszcze poświecić.
A propos jeszcze dla początkujących, to oczywiście pająk nie jest dla początkujących. Ja zawsze najpierw karmię, a potem dopiero nawilżam, bo zauważyłem, że nawilżanie strasznie irytuje i często mi potem jeść nie chce. Więc karmię, dopiero potem psiukam. Dobra. Schowam ją, żeby już jej nie przeszkadzać tutaj w jedzeniu. Także będziemy zaraz kończyć. Zobaczę, co mi tam jeszcze napisaliście. Na pewno bardzo fajne i ciekawe i mądre rzeczy. Tak, tam muszę się ogolić i w ogóle. Tak, no dobra, zobaczmy. Co ogólnie słaba jakość, ale pomysł zajebisty. No niestety na jakość nic nie poradzę, bo kamerka jest internetowa i lepiej się nie da. Dobra, co tutaj jeszcze? Jak dla mnie ok, 10 na 10, o jeden ocenił, gdzie będzie błoto, szklanka wody poszła. <laughs> Nie będzie błota, tam jest tak sucha. Co to ptasznik z Afryki. Kiedy następny live? Dobrze jest, fajnie, że nadajesz na żywo. A, miło to słyszeć. Taki sam serek ostatnio jadłem. Ja się strasznie na te serki ostatnio napaliłem, że tak powiem. Można się tym i najeść, i napić. Tak, będzie reklama. Delikatę. Dobra, to nie będę was tutaj maltretował, jak ja to jem. <clears throat> Także wielkie dzięki za oglądanie. Napiszcie swoje opinie, czy to na fejsie, czy na YouTubie. Mam nadzieję, że wam się podobało. <clears throat> Trzymajcie się i do następnego live'a. Hej!